To nie była kolejna nudna konferencja prasowa, gdzie padają wyświechtane pytania o formę, taktykę czy rankingowe punkty. To, co wydarzyło się na kortach warszawskiego klubu tenisowego Mera, obnażyło prawdziwą twarz Igi Świątek bardziej niż jakikolwiek wywiad rzeka. Najlepsza polska tenisistka, wiceliderka światowego rankingu, stanęła w ogniu pytań, które były jak laser precyzyjne, niewinne, a jednak trafiające w samo sedno duszy. Dzieci nie bawią się w dyplomację. Dzieci pytają o to, o czym dorośli boją się nawet pomyśleć. I właśnie jedno z takich pytań sprawiło, że mistrzyni, która zazwyczaj ma odpowiedź na każdy serwis rywalki, tym razem musiała zamilknąć. Cisza, która zapadła po pytaniu o strach, była głośniejsza niż owacje na Roland Garros. Zostańcie z nami, by zobaczyć, jak Iga Świątek zdejmuje zbroję i przyznaje się do błędów młodości, relacji z ojcem i marzeń o lataniu, które są czymś więcej niż tylko dziecięcą fantazją. Grudzień to czas, kiedy tenisowy świat zazwyczaj zapada w krótki sen, a zawodnicy leczą rany i ładują baterie na egzotycznych plażach. Iga Świątek nie była wyjątkiem. Jeszcze chwilę temu podziwialiśmy jej zdjęcia z rajskiego Mauritiusa, gdzie łapała słońce przed morderczym sezonem dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Moi ludzie. Wdzięczni za rok dwa tysiące dwudziesty piąty i rozpoczynamy sezon dwa tysiące dwudziesty szósty w dobrych nastrojach, pisała na Instagramie, dając znać, że jest gotowa do walki. Ale zanim wróci do reżimu treningowego i morderczej rywalizacji o odzyskanie tronu liderki wygrana, postanowiła zrobić coś zupełnie innego. W piątkowe popołudnie na warszawskich kortach Meri nie słychać było jęków wysiłku ani trzasku uderzanych piłek. Słychać było śmiech i szelest klocków Lego. Jako ambasadorka duńskiego giganta, Iga pojawiła się tam, by rozdawać prezenty w ramach świątecznej strefy zabawy. Ale to dzieci dały jej prezent największy szczerość. Zamiast dziennikarzy z dyktafonami, naprzeciw niej stanęli najmłodsi fani, uzbrojeni w ciekawość, która nie zna granic. I to właśnie ta ciekawość doprowadziła do momentu, który teraz analizują wszyscy fani tenisa. Kuba, jeden z uczestników spotkania, zadał pytanie, które brzmiało jak wyzwanie rzucone dorosłości. Dziesięcioletnia Iga, mając dzisiejszą wiedzę i doświadczenie, jakich rad by udzieliła innym dzieciom, które zdobywają swoją wiedzę i rozpoczynają przygodę ze sportem? To pytanie to pułapka. Łatwo tu o banał, o stwierdzenie nigdy się nie poddawaj. Ale Iga Świątek, stojąc tam wśród kolorowych klocków, zdecydowała się na brutalną szczerość, która chwyta za serce.
Jej odpowiedź to lekcja pokory dla każdego nastolatka i każdego rodzica. Dziesięcioletnia Iga, mając tę wiedzę i doświadczenie, na pewno nie popełniłaby tych błędów, które robiłam, jak byłam młodsza, zaczęła, by po chwili dodać coś, co pokazuje jej niezwykłą dojrzałość. Ale z drugiej strony, gdyby nie one, to na pewno nie nauczyłabym się tak dużo. Porażka boli, ale nic się nie dzieje bez przyczyny. To jednak był tylko wstęp do wyznania, które z pewnością wywołało uśmiech na twarzy Tomasza Świątka. Iga powiedziała wprost, na pewno bym częściej słuchała mojego taty. W świecie tenisa, gdzie relacje na linii rodzic-trener-dziecko bywają toksyczne i pełne napięć, takie słowa z ust wielokrotnej mistrzyni wielkoszlemowej są skarbem. Myślę, że trzeba mieć wokół siebie doświadczonych ludzi, którzy potrafią doradzić i to też jest bardzo ważne, dodała. To wyznanie pokazuje, że za sukcesem Igi stoi nie tylko talent, ale i umiejętność przyznania się do błędu. To sygnał, że bunt młodości minął, ustępując miejsca głębokiemu szacunkowi dla tych, którzy prowadzili ją na szczyt. Ale atmosfera gęstniała z minuty na minutę. Pytania stawały się coraz bardziej kreatywne, a Iga musiała wejść na wyżyny swojej wyobraźni. Ewa zapytała o coś, co mogłoby być marzeniem każdego fana designu, o rakietę z klocków Lego. Jakby twoja rakieta była zbudowana z klocków Lego, to jakie kolory byś wybrała? Odpowiedź Igi była natychmiastowa i zdradzała jej potrzebę indywidualizmu. Bez dwóch zdań fioletowy i zielony. Możemy taką zbudować. Zazwyczaj używamy białych rakiet, więc taka fioletowa mogłaby się wyróżnić, stwierdziła z błyskiem w oku. To pokazuje, że mimo sztywnych ram sponsoringowych i profesjonalnego sprzętu, w Idze wciąż drzemie dusza artystki, która chciałaby pokolorować ten biały, tenisowy świat na własnych zasadach. Fiolet i zieleń, kolory Wimbledonu, ale też kolory nadziei i tajemnicy. Czy to podpowiedź, jaki styl zobaczymy w przyszłym sezonie? Jednak to nie kolory rakiety, a pytanie o lęk sprawiło, że czas na chwilę się zatrzymał. Dzieci instynktownie wyczuwają, że nawet superbohaterowie się boją. I padło to pytanie, czy Iga Świątek boi się na korcie? Druga rakieta świata, kobieta, która mentalnie łamie rywalki jeszcze w szatni, potrzebowała dłuższej chwili na zastanowienie. To nie była gra na czas. To było poszukiwanie prawdy w sobie. Iga nie uciekła w ogólniki o presji wyniku. Opowiedziała o strachu fizycznym, namacalnym, takim, który czuje każdy z nas. Jak gram w debla, muszę mieć bardzo dużo zaufania do mojej partnerki lub mojego partnera, gdy gram mixta, zaczęła, odsłaniając kulisy gry podwójnej, której rzadko poświęca się tyle uwagi. Więc czasami jak stoję na siatce i ktoś za mnie serwuje, to zastanawiam się, czy mnie nie uderzy.
Wyobraźcie sobie to. Jedna z najlepszych tenisistek w historii, stojąc przy siatce, walczy z pierwotnym instynktem ucieczki przed pędzącą piłką, którą posyła jej własny partner. Ale zazwyczaj wybieram sobie osoby do gry, które bardzo dobrze kontrolują to, gdzie zagrają, więc muszę po prostu zaufać i pomyśleć, że wszystko będzie dobrze i skoncentrować się na tym, jakie mam zadania. A nie na tym, że piłka będzie we mnie leciała. To niesamowita lekcja zaufania. W sporcie indywidualnym, jakim jest tenis, Iga musi uczyć się polegać na kimś innym, oddać swoje bezpieczeństwo w czyjeś ręce. Czasami były sytuacje, gdy się troszeczkę bałam, ale zazwyczaj jednak wiem, co dzieje się na korcie, zakończyła, uspokajając zgromadzonych, ale ziarno niepewności zostało zasiane. Nawet ona, maszyna do wygrywania, ma momenty, gdy serce bije szybciej nie z wysiłku, ale ze strachu. Finał tego spotkania przyniósł pytanie, które idealnie klamruje całą historię. Jedenastoletni Jaś zapytał o supermoc. Gdybyś mogła mieć na korcie jakąś supermoc, to jaką byś wybrała? I znowu chwila ciszy, namysłu. W głowie Igi pewnie przewinęły się myśli o niewidzialności, supersile czy czytaniu w myślach rywalek. Ale wybrała coś, co jest symbolem wolności. Myślę, że chciałabym latać. Dlaczego? Jej uzasadnienie jest poruszające i pragmatyczne zarazem. Mogłabym wtedy poruszać się jeszcze szybciej na korcie, ale też mogłabym sprawniej podróżować z jednego miejsca na drugie po świecie. W tym jednym zdaniu kryje się cały ciężar życia profesjonalnego tenisisty. Z jednej strony chęć bycia jeszcze szybszą, jeszcze lepszą, niedoścignioną dla przeciwniczek. Z drugiej zmęczenie nieustanną podróżą, hotelowym życiem, tęsknota za domem, którą można by skrócić, po prostu wzbijając się w powietrze. Latanie to ucieczka, ale też dominacja. To perspektywa z góry, ponad problemami, ponad kortem, ponad zmęczeniem. Na sali padło jeszcze pytanie o pseudonim superbohaterki, ale konkretna propozycja nie padła. Może dlatego, że Iga już samo w sobie brzmi jak imię kogoś, kto posiada nadludzkie zdolności? To spotkanie w Warszawie, w otoczeniu klocków Lego, dało nam więcej niż setki analiz ekspertów. Pokazało Igę Świątek jako człowieka z krwi i kości. Dziewczynę, która żałuje, że nie słuchała taty, która chciałaby mieć fioletową rakietę, która boi się dostać piłką w plecy i która marzy o tym, by po prostu odlecieć. Sezon dwa tysiące dwudziesty szósty rok zbliża się wielkimi krokami. Iga wraca na kort z nową energią, wdzięczna za rok dwa tysiące dwudziesty piąty, jak sama napisała.
Ale my jesteśmy wdzięczni za ten moment szczerości. Bo to dowód na to, że wielkość rodzi się nie z braku strachu, ale z umiejętności radzenia sobie z nim. Iga Świątek wchodzi w nowy rok nie jako posąg ze spiżu, ale jako kobieta świadoma swoich słabości i swoich marzeń. A to czyni ją jeszcze groźniejszą dla rywalek. Jeśli ta niezwykła rozmowa z dziećmi pokazała ci Igę Świątek z zupełnie nowej, nieznanej strony, jeśli poczułeś ten dreszcz emocji, gdy mistrzyni przyznała się do strachu, zostaw łapkę w górę pod tym materiałem. To dla nas znak, że chcecie więcej takich historii, które zaglądają za kulisy wielkiego sportu. Udostępnijcie ten film, niech każdy zobaczy, że nawet wiceliderka rankingu wygrana marzy o supermocach. I koniecznie, ale to absolutnie koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, bo sezon dwa tysiące dwudziesty szósty rok zapowiada się pasjonująco, a my będziemy tam, gdzie dzieją się rzeczy ważne. Czy Iga spełni swoje marzenie i odleci rywalkom w rankingu? Bądźcie z nami, by się przekonać. Do zobaczenia na korcie.